Dzień dobry, nazywam się Lidia Kulikowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą. Pewnie zastanawiasz się, co to jest psychoterapia I S T D P. Już wyjaśnię. I S T D P to skrót od angielskiej nazwy Intensive Short Term Dynamic Psychotherapy, czyli intensywna, krótkoterminowa terapia psychodynamiczna. Ten rodzaj terapii wywodzi się z psychoanalizy i równocześnie korzysta z niektórych metod stosowanych w podejściach poznawczych w gestalcie. W latach sześćdziesiątych kanadyjski analityk Habib Davanloo, rozczarowany tym, że psychoanaliza jego pacjentów ciągnie się w nieskończoność. Wyobraźcie sobie, cztery razy w tygodniu, po godzinie, przez kilka lat. I, no właśnie, i na efekty trzeba długo czekać. Habib Davanloo podjął się opracowania efektywnego, lecz szybszego od psychoanalizy sposobu działania. Tym, co wyróżnia I S T D P, jest wysoki stopień skupienia na kluczowych problemach pacjenta. Terapeuta wspólnie z pacjentem określają, co jest aktualnym problemem emocjonalnym i nad czym będą wspólnie pracować. W wyniku tego systematycznego, zogniskowanego na problemie podejścia, jak i intensywnego emocjonalnego doświadczenia, znaczna poprawa następuje w stosunkowo krótkim czasie. Niekiedy wystarczy tylko dziesięć sesji. Nieźle, prawda, jak porównamy z psychoanalizą. W rezultacie terapii pacjent uwalnia się od niszczących sposobów funkcjonowania. Zanikają neurotyczne symptomy, następuje głęboka i trwała zmiana charakteru. To, co samoniszczące, odbierające poczucie kontroli nad własnym życiem, co można by nazwać automatycznym wzorcem autodestrukcji, zostaje uświadomione i poddane terapii. Choć ta metoda jest z powodzeniem stosowana w klinikach i gabinetach psychoterapeutycznych od lat osiemdziesiątych w Kanadzie, Stanach, Wielkiej Brytanii, w latach dziewięćdziesiątych już jest stosowana w Holandii, Norwegii, Szwecji, Danii. W Polsce pojawiła się stosunkowo niedawno. Według badań nad efektywnością psychoterapii różnych szkół prowadzonych w ostatnim czasie, osiemdziesiąt procent pacjentów, którzy byli objęci terapią I S T D P, doświadczyło trwałej poprawy. W dwa lata od zakończenia terapii jej efekt nadal się utrzymywał. To wynik trudny do powtórzenia w innych podejściach. Zapraszam do mojego gabinetu. Jestem z Tobą.